W niedzielny wieczór w sali kongresowej Pałacu Czartoryskich zebrali się miłośnicy muzyki, wolontariusze oraz wszyscy, którzy chcieli wesprzeć Fundację Benedyktyński Zakątek. W pałacowej sali odbyła się licytacja dzieł sztuki oraz innych przekazanych darów. Rekordowa kwota dwa i pół tysiąca złotych padła podczas licytacji coli przekazanej przez pierwszą damę Rzeczpospolitej Polskiej Agatę Kornhauser-Dudę. Wieczór uświetnił swoim występem zespół Dywizjon, w którego skład wchodzą uczniowie Ogólnokształcącego Liceum Lotniczego z Dęblina.
Instytut Studiów Podyplomowych Wyższej Szkoły Nauk Pedagogicznych Filia w Puławach zaprasza do zapisów na studia podyplomowe. Przygotowanie pedagogiczne, wczesne wspomaganie rozwoju dziecka, zarządzanie w oświacie oraz wiele innych. W naszej ofercie znajduje się ponad pięćdziesiąt kierunków pedagogicznych i administracyjnych. Zapraszamy absolwentów szkół wyższych posiadających tytuł licencjata, magistra lub inżyniera, pragnących pogłębić wiedzę zdobytą w czasie studiów, a także uzyskać dodatkowe kwalifikacje. W szczególności adresujemy nasze studia do nauczycieli wszystkich placówek szkolnych i opiekuńczo-wychowawczych. Zapewniamy nowoczesny program kształcenia z wykorzystaniem technik kształcenia na odległość.